Good cop, bad cop. Good cop.
Para zastrzelona przez byłego męża kobiety. Wszystko wydarzyło się tu, w barze w Illinois, na oczach ponad 100 świadków. Jason Moore nie był zadowolony z faktu, że jego ex-żona pojawiła się na imprezie z nowym chłopakiem. Para była już rok po rozwodzie, jednak Jason nie mógł pogodzić się z tym faktem. Jason podszedł do pary i bez żadnego ostrzeżenia strzelił obojgu z nich w głowy. Szybko zareagował agent FBI, który znajdował się w barze i zlikwidował napastnika. Lori spotykała się z nowym chłopakiem jedynie kilka miesięcy i wyglądali na bardzo szczęśliwą parę.